Cześć moje wilczki, to jest kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek, tak! A dzisiaj nagrywam z Minecrafta, tak, kolejny odcinek z Minecrafta! Tak, i dzisiaj, jak widzicie po tytule, ulepszamy mój domek, tak, bo na razie wygląda w ten sposób, ale ja już mam na niego plan. Po pierwsze, chciałbym zrobić te piecyki. O, tutaj, o, miało być piecyku, miały być piecyki. Więc potrzebujemy sześć piecyków, więc od razu zabieramy się do roboty. A mamy bardzo dużo kobla, więc zrobimy sobie te piecyki. Tutaj oczywiście dajemy sześć, siup yy, i siup. Dobra, tutaj też sześć. Nie wiem, czy tak wystarczy, chociaż powinien, powinien starczyć, tak? Yy, dobra, i tutaj też, yy, tutaj jest pięć, dobra, tutaj jest sześć. Dobra, i robimy te... Oj, co tu się stało? Czemu ja źle tu zrobiłem? Dobra. Okej, mamy sześć piecyków. Więc idziemy od razu tam zrobić te sześć piecyków oczywiście. Tak, tak mówiłem. Dobra. Yy, stawiamy te yy, piecyki. Opa, opa. I opa, opa. Tak. I mamy mnóstwo, ale to mnóstwo tych piecyków. Na razie bym zabrał cały węgiel. Podzielił go po prostu na sześć. Mm, dobra, ten podzielimy tak. Yy, I jeszcze ten. Już mamy na cztery piecyki. Yy, tak. Mm, co ja robię? Yy, pu, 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 pu. Dobra, ja nie wiem, czy ja to dobrze robię. Ale dobra, tutaj jest dziewięć. O, dobra, spróbujemy jeszcze raz. Dobra, zrobimy tak. Yy, nie, ty też musisz tutaj dać. Będzie tutaj, opa. Yy, o, i zrobimy o tak, o. Dobra. Mamy wszędzie tutaj, dobra, powinno być gites. Więc do tych starszych piecyków, oj, dał więcej węgla, no bo są starsze. Już się namęczyły. <laughs> A do nowszych damy troszeczkę mniej. Opa, dobra. Opa. O nie, jeszcze dwa piecyki. No tak, zapomniałam o nich. Mm. Dobra, te dwa piecyki na razie zostaną bez nikogo, bo nie chce mi się myśleć. A druga rzecz, mm, którą bym chciał ulepszyć ten domek, to zrobienie daszku. Tak, bo na razie nie ma dachu, jest tak.
W sensie ma dach, ale nie ma takiego lepszego daszku. I do tego są mi potrzebne półpłytki, więc od razu zabieramy się do roboty. Tylko musimy pójść po drewno. Tak, musimy pójść po drewno, żeby zrobić więcej tego, bo no na razie mi to nie wystarcza. No dobra. Okej, więc idziemy po drewno, tak. Idziemy po drewno. A, w ogóle wyczyściłem już swój ekwipunek. Yy, zobaczymy, ile mamy łącznie diaksów. Mamy dwadzieścia dwa diamenty, rozumiecie? W skrzynce mamy dwadzieścia dwa diamenty. Więc myślę, że bardzo, ale to bardzo dużo. W sensie, jak dla mnie, to bardzo dużo, chociaż wolałbym stack, ale dobra, jakieś rzeczy już się da zrobić. Kurde, naprawdę tak szybko mi się zniszczyła siekierka? Naprawdę tak szybko? O co tu chodzi? No nie mogę, no. Tak szybko. Ech, no to idziemy do domku po nową. Ech. Że ja nie widziałem, że ona mi się niszczy. Ech, jak zwykle, no nie? Jak zwykle. Dobra, idziemy do domku. Nie. Nie chcę nic od ciebie kupować, villager. Idziemy tu. Dobra. Okej. I gdzie tu jest, dobra, kobl? I czy mamy więcej patyków? Yy, tutaj są rzeczy z wczoraj. Mogę wam nawet pokazać. dwadzieścia dwa diamenty, trzydzieści dwa żelaza i ponad stak lazurytu. Dobra. Czy mamy tutaj... Nie, nie mamy więcej patyków, tylko jeden. Niestety, dobra. Mm, więc y, robimy o tak o. Dobra, to zabieramy. Mamy patyki i dobra. I robimy siekierkę. Dobra, i mamy siekierkę. E, resztę gdzieś tutaj odłożymy. To są takie rzeczy. Opa. Dobra, e, odłożyliśmy rzeczy i idziemy kopać drewno. Tak, bo drewno nam się naprawdę przyda, a potrzebujemy jego sporo. Tak bardzo, naprawdę dużo. Mm, więc no. E, czy gdzieś tutaj... Okej, tutaj. W ogóle ostatnio sadziłem drzewka, żeby ich było więcej, no nie? Bo już naprawdę mamy mało tych drzewek, a się przydadzą. Więc no. E, idziemy niszczyć kolejne drzewka. Oczywiście w, w jakichś innych odcinkach też będziemy je sadzić, żeby, żebyśmy tutaj mieli jakich najwięcej, bo przydają się zawsze. Do jakiejś budowli. Wszystkiego się przydają. Więc no. Mm, warto je mieć i trzeba je sadzić. W prawdziwym życiu również. Dobra. Jeszcze to zniszczone drzewko też by przydało się zniszczyć. Dobra. Siup i jeszcze tutaj. Okej. Udało się, udało się.
Tam jest krówka. Yy, I piesek! Szkoda, że nie mamy kości. Bo taki słodziak z niego. Dobra, więc myślę, że nam wystarczy tyle drewna. Zobaczymy. Najwyżej się wrócimy po więcej drewna. Oczywiście. Więc idziemy. Mm, szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Dobra, idziemy. Yy, siup, dobra. Okej, nie do piecyków, co ja robię? Dobra, idziemy tutaj. Bo tu jest crafting, okej. I teraz robimy... Robimy ten, ten, ten. Mm. O, dobra, półpłytki. Eee, dobra, musimy poczekać, aż się zrobią takie. Kurde, no nie mogę. E, dobra, nie, e, robimy to samemu. Bo nie chce mi się wyczekiwać, aż się zrobią te e, półpłytki, więc no. E, dobra, jeszcze stack. To robimy ten staczek. Będziemy mieli naprawdę bardzo dużo tych półpłytek. Nie wiem w sumie, czy nam tyle jest aż tego potrzebne, ale dobra, bo ja mam już plan na to. Ja mam na to plan i zaraz wam pokażę jaki. Zaraz wam pokażę jaki to będzie plan na ten dach. Ok. Troszeczkę tutaj damy. Dobra. Ok, więc mamy po prawie trzy staki. Więc to powinno raczej wystarczyć, ale najpierw pójdziemy się przespać, dobra. Śpimy, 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 śpimy. Dobra, przespaliśmy się. Oj, co ja klikam, dobra. Ok, więc yy, potrzebny nam dirt. Dirt nam jest potrzebny. Dircik, dobra, niszczymy. O. Ech, przepraszam. Ech, przepraszam. Alergia, wiecie. Więc przepraszam, ale dobra, idziemy już. Yy, już wam mówię, do czego jest potrzebny nam dircik. Do zbudowania schodków. Tak, tak, tak to, to robiliśmy, jak budowaliśmy dach. To teraz jest nam to potrzebne do zbudowania takiego innego dachu. Mhm, dobra. Więc yy, robimy to w ten sposób. Ja nie wiem, czy te prawie trzy staki nawet wystarczą, bo mogą nawet nie wystarczyć. A tego byśmy nie chcieli, no nie? Dobra. Okej, więc niszczymy oto o. Kurde, spadło. I oto o. Kurde, spadło. Yy, dobra, więc yy, lecimy dalej. Później się to pozbiera, no nie? Później się to pozbiera. O, kolejny golem. Też zniszczony. Ale to w innych odcinkach się go rozwali, bo teraz mi się nie chce.
Napiszcie w komentarzach, czy widzowie to jest tak na Javie, że tego golemy się cały czas respią, czy coś, bo u nas są cały czas, a ja ich nie respię, bo nie mam jak. Więc no, w sensie da się stworzyć golema, ale po co bym marnował tyle żelaza? Yy, jak nie gramy nawet na potworkach, więc po co mi to? Nie mam zielonego pojęcia. Yy, ja tego nie robię. I chcę się was zapytać, czy na Javie tak jest, bo ja grałem na Bedrocku, a nie na Javie. Czy na Javie tak jest, że po prostu golemy się respią? Bo chcę wiedzieć, chcę wiedzieć, tak, chcę wiedzieć. Opam, dobra, tutaj zbudujemy. Kurde, pierwszy stack poszedł. Ale na spokojnie to wystarczy, bo to... To jest do... To jest git. Myślę, że powinno wystarczyć, bo to nie jest jakieś duże. Myślę, że to jest ostatnie piętro. Albo nie, jeszcze jedno zbudujemy. Mhm. To wtedy nie wiem, czy wystarczy. Ale oby, oby wystarczyło. Bo nie chce mi się wracać z powrotem, tak. <laughs> Nie chce mi się wracać. Więc no. Mm. Lecimy jeszcze tutaj, bo do góry to musi być, dobra. Okej. Opa. Robimy to. Dobra. I gites, dobra. I teraz jeszcze tutaj, no bardzo mało mamy tego drewna. W sensie nie drewna, ale półpłytek. Tu jeszcze rozwalimy to i postawimy jedno, żebyśmy mieli więcej tych półpłytek, no nie? Mhm, dobra. I tutaj stawiamy te półpłytki. Mam nadzieję, że to wystarczy, bo mamy jeszcze tam stack prawie jeden tutaj. Ok, więc połączamy, pięćdziesiąt sześć drewna zostało. Ajajajajaj, mam nadzieję, że to wystarczy, bo jak nie, to będzie źle. Tak. Dobra. Okej, nie, no spokojnie, powinno wystarczyć. Opa, dobra, opa. Kurde no. Wow, siup, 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 yy, siup, siup, okej. I ostatnie. Dobra widzowie, ulepszyliśmy domek. Jeszcze to trzeba zniszczyć. Siup, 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 siup. Więc myślę, że to na tyle w dzisiejszym odcinku. Także widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!